Oh Jésus, mon amour, combien tu m'as aimé, combien tu m'as aimé, oh Jésus.
W takim pseudomszaliku na dzisiejszy dzień jest wprowadzenie, które mówi, że na próżno szukać na frontonie Bazyliki Watykańskiej jakiejkolwiek podobizny świętego Józefa, że nie był on eksponowany, szczególnie nawet w kościele powszechnym do momentu, kiedy 150 kilka lat temu była groźba, że upadnie państwo kościelne, a wraz z nim, że upadnie Kościół. I wtedy papież uczynił świętego Józefa patronem całego Kościoła. Jak widać, te obawy, że jak padnie jakaś struktura, to padnie cały Kościół, nie towarzyszą tylko nam, ale już 150 lat temu to samo było. Ale idąc dalej tą myślą, można byłoby ją kontynuować, że nawet wewnątrz Bazylicy Watykańskiej nie było specjalnie nic poświęconego świętemu Józefowi. Papież Jan XXIII zauważył, że nie ma nawet żadnego ołtarza poświęconego, dedykowanemu świętemu Józefowi, więc go uczynił. No, mało chlubnie z naszego punktu widzenia Franciszkanów, bo usunął ołtarz dedykowany świętemu Franciszkowi, a w tym miejscu postawił ołtarz świętemu Józefowi. No, święty Franciszek to się pokornie wycofał poza bazylikę. To samo tutaj, gdzie jestem w kościele, gdzie teraz są rekolekcje. Jak przyszli redemptoryści, głosząc misję, to też wyrzucili na skutek tych misji figurkę świętego Franciszka z ołtarza głównego, a wprowadzili Alfonsa Liguoriego, swojego założyciela. No tak to jest. Jakoś tych Franciszkanów można potraktować, przynajmniej świętego Franciszka, z buta. Pokorny to więc przyjmie. I dobrze, to jest dobry, dobry kierunek. Nasz wicemagister w nowicjacie pół żartem, pół serio mówił, że no bo taka jest nasza rola, bo może jezuici mają te uniwersytety, salezjanie są świetni w pracy z młodzieżą, ale naszym charyzmatem jest pokora i w tym nas nikt nie prześcignie.
No właśnie, święty Józef też jest człowiekiem pokornym. Widzę, że nie pchał się specjalnie do góry, dopóki go nie zauważono, nie odkryto jego tej duchowej potencji, możliwości, którą miał, to jego patronactwo nad całym Kościołem Świętym. Teraz jest dostrzeżony. Ale święty Józef to też człowiek pokorny. To widać w dzisiejszej Ewangelii. Jest człowiekiem wycofanym, tym, który nie pcha się do przodu, nie jest celebrytą. Człowiekiem wręcz milczenia, wycofania się. Zrezygnowany nawet z tych miejsc, które wydawałoby się, że jemu się przynależą. Był małżonkiem kogoś, kogo na pewno z całych sił kochał jako człowieka. Na pewno miał ludzkie prawa do tego, żeby wyobrażać sobie szczęśliwe życie z nią, bycie blisko, bycie w tym naturalnym małżeństwie z Maryją, tak czy nie inaczej. I przychodzi nagle anioł i te jego plany legły w gruzach. Ma być w cudzysłowie tylko przybranym ojcem Jezusa. Ma misję wobec Niego, opiekuna, tego, którego będzie chronił, ale to nie będzie jego dziecko. To jest tej fizycznej roli ojca będzie musiał zrezygnować i w pokorze się wycofuje, daje miejsce Panu Bogu. Jest tym człowiekiem, który szuka Boga nade wszystko, z całego serca, z całej duszy, ze wszystkich sił. Te siły ofiaruje Panu Bogu. Nie chce Pana Boga teraz wyręczać, nie chce Pana Boga zastępować, nawet nie chce się powoływać na te ludzkie, naturalne prawa, czy nawet duchowe prawa, które mógłby sobie rościć w stosunku do Pana Boga. Jego ścieżka jest wyjątkowa, jest jak gdyby wbrew temu, co ludzkie, wbrew temu, do czego mógłby sobie rościć pretensje, czy mieć prawo, czy szukać swoich racji. Wycofuje się. To jest ten pierwszy rys świętego Józefa, który warto jakoś mieć przed oczyma dzisiaj, kiedy jest jego uroczystość. Drugi rys, który mi się jakoś jawi, to jest to, że Józef jest człowiekiem sprawiedliwym, jest człowiekiem prawa Starego Testamentu i Pan Bóg na tej podwalinie, na tym fundamencie buduje coś więcej. Buduje tą jego misję w stosunku do Nowego Testamentu, do Jezusa. Wchodzi, jest na styku tego Nowego Testamentu. I to mi się wydaje też być rzeczą ważną, że być tym człowiekiem pokroju świętego Józefa, to trzeba mieć też to prawo gdzieś w sobie, że również chrześcijaństwo nie jest czymś jakimś górnolotnym, bez jakiejś bazy, bez zakorzenienia w życiu, tylko jest to bardzo takie podstawowe prawo, też 10 przykazań i tak dalej, które dopiero zachowywane gdyby otwiera na coś więcej, że to nie jest jakaś górnolotność, to nie jest, że to wszystko mogę podeptać, wszystko mogę gdzieś tam zostawić, bo jestem do wyższych rzeczy stworzonych, te wszystkie prawa Starego Testamentu i tak dalej, to mnie nie interesuje, bo tylko miłość, bo tylko jakoś tak coś z chmur. Nie, że jest pewna podstawa, na której Pan Bóg buduje. To jest ta podstawa sprawiedliwości świętego Józefa. Potem jest owszem to zmaganie, którego Józef nie rozumie, bo nie jest w stanie teraz na podstawie tego prawa wydedukować, czego Pan Bóg od niego chce, że w myśl tego prawa chce odejść i bynajmniej nie jest to ścieżka, którą Pan Bóg dla niego przewidział. To jest to, co on sam sobie wymyślił. Nie wpadł na to, co Pan Bóg od niego chce, tylko chce pójść jeszcze tą ścieżką swoich własnych odczuć, ale ponieważ ma to prawo w sobie, więc kiedy przychodzi też ta perspektywa, ta odsłona ze strony Pana Boga, nie ta ścieżka, tylko inna, to Józef bez żalu, bez pretensji, bez słowa jakiegoś sprzeciwu przyjmuje to, przyjmuje Maryję, przyjmuje Chrystusa, idzie teraz tą ścieżką, którą Pan Bóg dla niego wytyczył. Ale gdzieś w nim jest ten Stary Testament, jest to prawo, jest człowiekiem sprawiedliwym. Jedno drugiemu się nie przeczy. To, co powiedział Chrystus o sobie, można w jakiś sposób też odnieść do świętego Józefa, że u niego prawo nie zostało zabrane, ale prawo zostało uzupełnione, wywyższone. To prawo zostało wypełnione. Zostało jeszcze coś większego, bardziej wspaniałomyślnego do tego dołożone, niezastąpione. Jego jedno i drugie jest ważne. Ważne jest to życie, życie z Panem Bogiem, pewna wierność, pewne <clears throat> też pewien szkielet, który musimy mieć w naszym życiu też duchowym, a Pan Bóg na tym fundamencie może postawić coś więcej, jeśli będzie chciał, bo jak widać, to wcale nie jest łatwe i ta wyjątkowa rola świętego Józefa to nie jest coś, co byśmy chcieli. Gdyby Pan Bóg teraz zażądał I Pan Bóg żąda, wymaga, choćby w tych relacjach takich damsko-męskich, że poczekaj na ślub i już nikt nie chce tego słuchać, tylko chce, to czy Panu Bogu się to podoba, czy nie, to ja wchodzę w relacje seksualne. I tutaj Józef jawi się coś zupełnie wręcz abstrakcyjnego dla tego sposobu myślenia, że Pan Bóg może chcieć nawet czegoś więcej, że nawet w małżeństwie czystości mógł tego od Józefa zażądać, a co dopiero ta rzecz podstawowa, prawna, gdyby ten fundament, który trzeba zachować, że czystość, wstrzemięźliwość absolutna do momentu ślubu, do momentu sakramentu małżeństwa. Jak wstrzelimy się w tą ścieżkę Pana Boga, to jest świętość, to jest pokój, to jest to wszystko, co miał i reprezentuje sobą święty Józef. Kiedy tego nie ma, to niknie również to, co byśmy chcieli przy okazji tego związku otrzymać. Tam, gdzie jest grzech, te wszystkie rzeczywistości duchowe, miłość, pokój, jedność, oddanie się i tak dalej, nie mają miejsca. To jest jak przebicie balonu, to wszystko zostaje zniszczone. Coś tam, jakieś może oczywiście Pan Bóg może z ruin coś wybudować, ale kiedy jest grzech, to jest i ten stan grzechu, w którym jest, to trudno cokolwiek budować. Święty Józef jest człowiekiem naprawdę na nasze czasy, że jest tym, który może wskazać drogę, którą świat nie idzie, chcąc osiągnąć pewien stan ducha, ale ścieżką, która nie jest Boża. Święty Józef pokazuje, że można i trzeba pójść drogą Pana Boga i się te rzeczywistości osiągnie, aczkolwiek w myśli świata będzie to droga, która jest bezdrożem, która jest głupotą, która jest anachronizmem. Święty Józef jest ciągle aktualny, jest patronem Kościoła, ludzi, którzy są w Kościele. Dla ludzi spoza Kościoła będzie idiotą, ale dla mnie, jako dla człowieka Kościoła, jest wzorem, jest tym, który pokazuje mi ścieżkę, która jest Bożą ścieżką, ścieżką świętości, ścieżką zbliżenia się do Pana Boga.
La luxure de moi, pour que je reçoive la pureté de toi. Ô Jésus, mon amour, combien tu m'as aimé, combien tu m'as aimé.